Przychodzę do Was, żeby Was zaprosić na filmik, bo zrobiłam mini jabłeczniki. Takie malutkie, powiem Wam, każdemu wyjdą. To jest mini jabłecznik z dodatkiem skórki cytrynowej. Naprawdę zapraszam na obejrzenie filmika, bo wyjdzie każdemu. Jest
A gdzie jest reszta jabłecznika?
u mnie w brzuszku. <laughs> Kruchutkie. Fajne.
Pyszniutkie.
Tak, pyszniutkie, naprawdę. Także zapraszam na oglądanie. Zaraz weźmiemy widelczyk. Zapraszam na oglądanie, bo gdybym tego nie musiała nakręcić, tylko bym robiła taką w kuchni, to to jest pół godziny. Słuchajcie, patrzcie. Do tego gałkę lodów.
Tak, lody nie są złe. Becia rozwala trochę. I Majcia przybiegła.
Bo to jest na kruszące, pycha. Pycha. Także zapraszam na oglądanie filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa. Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy taki naprawdę bardzo szybki deser. To będzie taki jabłuszka pod taką chmurką, pod cytrynową kruszonką. Myślę, że jest to tak łatwe do zrobienia, że zrobi to po prostu każda z Was. Każdy i każda z Was. Naprawdę. Bardzo łatwe, podobne coś do smaku właśnie, czy to szarlotki, czy to do jabłecznika, ale tutaj naprawdę chyba nie musicie się bać, że Wam to nie wyjdzie. Będziemy potrzebować, ja mam takie dwie, to są takie do pieca miseczki. One są chyba, nie wiem z czego zrobione, ale one można je i właśnie i w zmywarce myć i fajne są, bo też właśnie do piekarnika. Wytrzymują wysoką temperaturę, one mają 12 cm. Mam też takie malutkie, ale zrobię dzisiaj dwie dla mnie i dla męża. Po prostu takie. Gdybyście chcieli więcej, to po prostu sobie powiększycie ilość składników. I co będziemy potrzebować? Ja mam tutaj 15 deko mąki, 150 gram i 70 gram zimnego masła. Tak. Do tego dodamy cukier. Cukier dodajemy tyle, ile po prostu lubicie. Ale zaraz, zanim dodam cukier, to zetrę tutaj. Mam, cytryna jest sparzona i porządnie wymyta szczoteczką. Troszkę skórki z cytryny. Z pół cytryny byśmy tej skórki starli. Ścieramy tylko to, co żółte.
Ale pachnie. Właśnie dlatego chciałam właśnie cytrynowe. Do tego ja zużyję, tak mi się zdaje, że te dwa jabłuszka mi wystarczą. Ale wszystko zobaczymy, jak będę kroić jabłuszka. Jeżeli tak zrobicie, jak wam mówię, to gwarantuję wam, że naprawdę wam wyjdzie. Ale pachnie. Będziecie mieli aromat w całym domu. Dobra, wystarczy. O. Bo skórki wystarczy dać troszeczkę, ona tak pachnie. Dobrze. I teraz jeszcze od razu sobie zetrę to masełko. No tutaj na oczkach, o, masło fajnie. Można o tak maczać w mące, to będzie wam lepiej, nie będzie tak się kleić do tego. O. Także 70-75 gram masła. Tak. I z tego zrobimy, słuchajcie, kruszonkę. Ja sobie już nastawiłam piekarnik z termoobiegiem na 180 stopni. Tak. Będzie fajnie, żółciutko. O, dobra. Tak. Do tego dodam, słuchajcie, wiem, że u nas też można kupić, ale to jest akurat niemiecki, cukier o smaku cytrynowym. U nas też można kupić, tylko że są troszkę droższe. Jeżeli nie macie, to dacie po prostu, pięknie pachnie. Dacie zwykły cukier wanilinowy. No i dodajemy teraz tutaj cukier. Ja dam jedną, dwie łyżki. Mi dwie łyżki wystarczy. Gdybyście lubili więcej, to po prostu dacie troszkę więcej cukru, jak bardzo lubicie słodkie. I do tego dodam jedno żółtko. Nie jajko, tylko żółtko. Ja zaraz będę piec inne ciasta, to mi to żółtko. Te białka się nie zmarnują. O. Dobra. Tak. I z tego będziemy wyrabiać kruszonkę. Nie zbijamy tego tak jak byśmy robili ciasto, tylko tak paluszkami na kruszonkę.
No, teraz jest kruszonka już w sam raz zrobiona. Ona jak dostała trochę ciepłego z ręki, to ona się bardziej będzie kleić. O. I teraz tak, jak zrobicie tak, o widzicie, mocno ściśniecie, to ona się skleja. A jak zrobicie tak, o, to się robi. I teraz co ja potrzebuję? Troszeczkę kruszonki wkładam tu. O. I tą kruszonkę trzeba ugnieść. O. Tak, tą kruszonkę ugniatamy. I zostawiamy sobie kruszonkę jeszcze oczywiście na wierzch. O. I wsadzimy na 10-15 minut do nagrzanego piekarnika na 180 stopni. Także naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo łatwe. Tak. Także, o. Ja za ten czas, co to się będzie piekło, obiorę sobie jabłuszka i pokroję w bardzo drobniutką kostkę. No i tyle mi zostało, wystarczy na wierzch. O. I to wstawiam do piekarnika, do zarumienienia się. Jabłuszka dwa pokroiłam taką drobniutką kosteczkę i troszkę je podgrzejemy teraz. O. Zawsze tak robię, tym bardziej, że te jabłuszka widzę, że są takie, dość mają dużo soku i nie chcielibyśmy, żeby mi ten sok puściły tam, bo wtedy po prostu na dole zrobi się taki zakalec. Więc je troszeczkę poddusimy i zaraz zobaczę, jak będą miały dużo soku. No to ja daję kaszkę kuskus. Pół łyżeczki dajcie masła. O, pół łyżeczki masła. Troszkę cukru, albo nawet nie trzeba dawać cukru, jak kto woli. Ja troszeczkę może dam. O, niedużo. Zaraz zobaczymy, jakie jabłka będą. Cynamonu oczywiście można dać. Ja dam, ale dam na sam koniec, bo właśnie chcę, żeby one troszkę puściły sok.
I troszeczkę będziemy je tak przesmażymy. No, jabłuszka są już mięciutkie. Widzę, że wody dużo nie mają, więc nie będę dawać kaszki kuskus. Dam tylko troszkę cynamonu. Jeżeli ktoś nie lubi, to nie trzeba dawać, ale ja bardzo lubię, mój mąż też lubi cynamon. O, także damy troszkę cynamonu, tyle ile kto lubi. I słuchajcie, w tym czasie, kiedy mi się uprażyły jabłuszka, o, wyłączam gaz. To podpiekły nam się te nasze spody. I przez to, że jabłuszka są podpieczone, to już tylko chwila, moment i będziemy zajadać, także to jest bardzo szybkie. Proszę, jedno, drugie podpieczone. Czy to nam się nie spali, jak wsadzimy drugi raz do piekarnika? Nie spali się. Każde ciasto podpiekam wcześniej i nic się nie dzieje. No. Tak, fajnie podpieczone. A teraz Wam tutaj raz dam, tak? O, żebyście widzieli. I przekładamy jabłuszka, takie gorące, nic nie szkodzi. Także uważam, że naprawdę każdej z Was się to uda. O. Jest to naprawdę, jeżeli bym tego nie kręciła aparatem, tylko tak robiła, to w ciągu pół godziny je można zrobić sobie fajny taki mini, mini jabłecznik. O. Tak. Słuchajcie, i na to dajemy teraz kruszonkę. O. I będziemy zapiekać do zbrązowienia kruszonki naszej. Tak. No. I wstawiam z powrotem do piekarnika, też myślę około 15 minut.
O. Z termoobiegiem 180 stopni, nawet 190 może być. Bez termoobiegu też będzie to około 180-190 stopni. Także widzimy się za chwilkę. Wracam do Was z powrotem, 25 minut minęło. Piekarnik wyłączyłam i już Wam pokazuję. Ale pachnie ładnie. Proszę. O. Jedna foremeczka i druga. I prawdę mówiąc, można wyciągać i do tego gałka lodów i macie naprawdę pyszną taką jakby szarlotkę, jakby jabłecznik. Słuchajcie, nie będę teraz Wam pokazywać, o, kruszonka jest, dlatego że ja będę robić zdjęcia. Jak zrobię zdjęcia, to wrócę do Was i zobaczymy do środka. No, jestem z powrotem. Zdjęcia już ładne zrobiłam i teraz zobaczycie w środku, jak wygląda. Proszę. Nie wiem, czy wyostrzy, czy nie. O. Pycha, kogo gorące. Pyszna. Naprawdę każdy może sobie zrobić. Jest pyszniutka. Muszę Wam pokazać bliżej. O. Tylko niech wyostrzy mi ten aparat. O, patrzcie. Macie na końcu macie ciasto, w środku macie pyszne jabłka. Jeszcze nie wiem, czy to widać parę. Aj, pycha. Wcale nie jest ani spalone. Jezu, nie będę więcej jeść, bo zaraz będę musiała sobie wziąć insulinę. Ale zaraz, zaraz, o. Naprawdę jest pyszna. I bardzo szybko można zrobić. Naprawdę, ja bym to zrobiła no do pół godziny, gdybym nie musiała po prostu nagrywać. Nagrywanie tylko spowalnia mnie w tym, co robię. Nawet jak ktoś nie umie piec, na pewno mu się uda. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!